Ułatwienia dostępu, głośność ustawiona na czterdzieści procent.
Siemaneczko, siemaneczko, nie wiem, czy mnie widać, mam nadzieję, że widać. E, patrzę, dwadzieścia dwa subskrypcje jest. E, no i co tam dzisiaj deszczyk pada, mamy tę ostatnią niedzielę. Dzisiaj się rozstaniemy. No kurwa, na pewno się rozstaniemy, jak nie będziecie się subować, dawać łapek w górę <clears throat> i tak dalej. <clears throat> E, no natomiast e, wam powiem, że jeszcze moje ciotki inni nie odkryli, kurwa, nie dzwonią do rodziców, że e, e, Karol genderuje w internecie, że normalnie Antifa i w ogóle. Nie, nie ma, deszczyk pada. Mogłem założyć ten płaszcz swój przeciwdeszczowy, no ale dobra. E, <coughs> co tam się spodobał? Podobno mój filmik, jak jechałem po Olsztynie sam. Mam jeszcze kilka takich filmików. E, dzisiaj, znaczy dzisiaj, ja nie wiem, kiedy ten materiał puszczę. E, no ale w niedzielę będzie szedł kolejny filmik, jak jadę tramwajem. E, bo dzisiaj jest niedziela, tak jak mówiłem, może ten materiał, co w tej chwili nagrywam, jutro puszczę. Się wkurwiłem, wam powiem, i udostępniłem tych łosi, co kurwa powiedzieli, że nigdy nic mi nie obiecali. E, śmigacie tam gdzieś już kurwa po grupach i na fejsie. E, poważni kurwa ludzie firmy mają jakieś tam, e, naobiecali mi wypraw. E, się okazało, że ludzie mają, my mamy wielkie serce i tego i w ogóle. Się okazało, że nigdy z nimi nigdzie nie pojechałem. E, natomiast co? E, mam jeszcze kilka filmików z Olsztyna, także wam je tam za-, zapodam. Dzisiaj będzie filmik, jak w niedzielę poszedł filmik, jak, jak e, jeżdżę tramwajem. Mam jeszcze inne filmiki, to będzie niespodzianka, co tam jest nagrane. E, może jeszcze sobie pogramy na organce i tak dalej. No natomiast e, patrzę, że <clears throat> parę subskrypcji mi przybyło. Myślę, że to są te osoby, o które e, dziewczyny jakieś tam i tak dalej, które spotkałem gdzieś tam na, na ulicy yy, i powiedziałem w moim kanale, zas-, zasubskrybowały. Natomiast jak będzie bardzo dużo subskrypcji i tak dalej, no to spróbuję rozwinąć kanał i spróbuję coś z tym zrobić. Yy, I tyle. No kurna, deszczyk pada. Wiecie co, ja chyba se skończę, bo pada deszcz, a tu mam telefon z wyświetlaczem dotykowym, zaraz coś się poprzełącza, nie? Jeszcze sobie przejdziemy tylko przez ulicę razem, będzie raźniej.
Czekajcie, szukam tu takiego zejścia, o. Kciuk w górę. Kciuk w górę. Dobra, przeszłem. A nie, jednak pójdziemy razem może do Lewiatana. E, no co tam jeszcze mam filmiki jakieś z majsterkowania, z jakichś takich technicznych spraw. E, nie wiem, co wam powiedzieć o takich rzeczach. Mam jakieś, to są krótkie filmiki, bo wy długich nie chcecie oglądać. E, natomiast odkryłem, że moja kamera, tak Xiaomi, kręci najdłuższy filmik dwadzieścia dwa <clears throat> minuty. Później go obcina, yy, ale uruchamia się na nowo, czyli jest yy, filmik w dwóch częściach, nie? Przecięty. No nie wiem, czy to jest dobre, czy złe. Na pewno ja nie kręcę dłuższych, znaczy zdarzyło się, ale tam patrzę, o kilka minut jest dłuższy filmik. Może dwa, trzy minuty dłuższy i jest przecięty, nie? Natomiast mam też filmik dla was y, y, z podróży po Olsztynie w deszcz. Y, ale kurna, założyłem tą obudowę wodoodporną, trochę słabo słychać. Też go wrzucę, najwyżej będziecie mieli słabo jakość dźwięku, bo obraz podobno jest bardzo fajny też w obudowie tej wodoodpornej. Natomiast kiedyś kamerkę postaram się, jak będę gdzieś, zabrać, nie wiem czy będę, czy nie będę, zabrać po prostu na basen i się popluskam z nią. Co wy na to? Dobra, zostawcie subskrypcję, łapa w górę. Yy, I genderujemy dalej z kanałem, bo to chłopak jest niegrzeczny. Gendery się nim interesują, ta? Mu rodzice muszą sprawdzić, bo to jest niebezpieczne. Tu bandyty normalnie, bandyty tu na mieście. Gardziołko mnie poderżnąć, kurwa. I od miesiąca łażę, kurwa, zero bandytów. Ja nie wiem, czy jakichś chujowych tych killerów najęli, czy kurwa ki chuj wie o co chodzi. No ale mniejsza o to. Yy, dobra. Tutaj kręcimy sobie patostreama, czyli to jest mój yy, taki vlog o pieprzeniu rozmaitych rzeczy. Zobaczcie, tam jest wejście na zamek. Jedna dziewczyna tu jechała autobusem, nie chcieli jej powiedzieć, gdzie jest wejście, ja jej powiedziałem. W czwartek. A, Junak zełku, kurwa. Ale to chyba bez kosza. Nie, to nie to samo. No dobra, misie, ja idę, bo już padać zaczyna, także cześć, pozdrawiam was, łapa w górę, subskrybujcie mój kanał, hej.
Przechwyć przycisk. Dwunasta sześć. Wstecz.